To misiu.
To jest z internetem nie tak.
Co?
Nie wiem, bo nie mogę połączyć się.
Nie krzycz.
Wrzuciło mi z gry, wrzuciło mi z gry, ja skoczył mnie.
Widocznie coś obciążone jest, bo święta są, wszyscy działają. To normalne. Takie dni są obciążone internety bardzo.
Masz rację.
Jedziemy w góry po nowym roku.
Dobra.
Beka.
No nie? Masz ochotę?
Nie mam ochoty, nie chcę.
Nie chcesz jechać w góry?
Nie, nie chcę.
To jadę sam, sam zostaniesz w domu. Kevin sam w domu na święta. A to będzie Dawid Jasper sam w domu.
Zamknij się.
A dzisiaj jest Kevin.
Ale mnie widzowie ten Ryszard prowokuje, ale mnie prowokuje alkoholik.
Dzisiaj jest Kevin sam w domu, a po nowym roku będzie Dawid Jasper sam w domu.
Tak. Ale mnie alkoholik prowokujesz. Ale mnie widzowie ten alkoholik Ryszard prowokuje. Ale mnie ten alkoholik Ryszard prowokuje. Ale mnie widzowie Ryszard ten alkoholik prowokuje. Weszedł do mojego pokoju Ryszard, weszedł do mojego pokoju Ryszard. Ryszard weszedł do mojego pokoju, mnie prowokuje. Alkoholik.
To jest piękne.
Chciałem, żebyś odebrał. Przycisz tą muzykę, bo mnie... I zamknij te drzwi, i zamknij, przycisz tą muzykę.
To nie muzyka, tylko kolendy.
No to przycisz ją i zamknij drzwi w pokoju.
Dobrze.
Bo mi to przeszkadza. Ale mnie ten alkoholik Ryszard prowokuje, prowokuje.